Chciałbym zbudować komputer, bo od tego ostatniego filmu mam tak ochotę zagrać w Minecrafta. Tylko niestety mój laptop, on jest naprawdę super, ale do grania w Minecrafta tak średnio się nadaje. Zamówiłem wszystkie części. Już powinna być u ochroniarza. Jakbym mógł odebrać paczki? Dziękuję. Na pewno tutaj jest wszystko do komputera? Do całości jest ogólnie potrzebnych jakieś 6 rzeczy, albo 7. 7? Niżej się znam, ale widziałem jakieś filmy. Najważniejsza część to jest cała płyta główna. To jest coś takiego. Wszystkie rzeczy będziemy przyczepiać do tego. Ja się mam na tym znać? Zaczynamy od tej płyty głównej. Najpierw karta pamięci. Tylko gdzie to teraz dać? Zdejmujemy tą obudowę. Dobra. I wkładamy delikatnie tą kartę. Waga. Weszło. I zdejmujemy zabezpieczenie z pasty przewodzącej ciepło. Dzięki temu się nie będzie przegrzewać. Jednak okazuje się, że trzeba najpierw tutaj coś podkleić. Na ten mini kwadracik. Znowu ta karta, znowu ta termoochrona. Teraz jest git. Najważniejsza rzecz, żeby komputer dobrze działał, to jest cała pamięć RAM. Wkładamy pierwszą. Ja się tak boję, że coś złamię. ChatGPT napisał, że mam ją włożyć do A2 i B2. W sensie tutaj są takie numerki. Przekładamy. Hec. One w ogóle tutaj powinny świecić. I teraz muszę zaczekać do jutra, bo dosłownie wszystko jednak przyjdzie jutro.